Sponsorem relacji z Europejskiego Forum Nowych Idei jest Grabowski i Wspólnicy, kancelaria radców prawnych specjalizująca się w obsłudze firm rodzinnych.
W naszym przenośnym studio na dziesiątej edycji E F N I, Europejskiego Forum Nowych Idei, witamy bardzo serdecznie panią minister Justynę Orłowską,
Dzień dobry Państwu.
pełnomocnika premiera do spraw GovTech i jednocześnie szefa Centrum GovTech. Pani minister, hasło E F N I na ten rok, co będzie jutro, więc zacznę od tego ogólnego pytania, co będzie jutro?
Jutro to będzie dziś, ale inaczej, <laughs> bo tak naprawdę to jest bardzo ważne, abyśmy już dziś myśleli o tym, co jest niezbędne do tej nieprzewidywalnej przyszłości, bo dwie trzecie zawodów w najbliższych kilkunastu latach dzisiaj nie jest znanych, więc musimy być gotowi na to nieznane, na te wyzwania.
I dlatego zaangażowała się pani i cały GovTech w Szkołę Przyszłości. Laboratoria Przyszłości to jest taki główny, główny projekt, nad którym pani teraz pracuje.
Tak, właśnie miałam tę przyjemność, że otrzymałam nominację od pana ministra na właśnie pełnomocnika ministra do spraw transformacji cyfrowej, edukacji i szkolnictwa wyższego, co zobowiązuje i właśnie pierwszym projektem w ramach tej nowej roli z całym zespołem GovTech i oczywiście zespołem Ministerstwa Edukacji i Nauki będzie zakup na kwotę miliarda złotych dla wszystkich szkół podstawowych w Polsce nowoczesnego sprzętu, drukarek trzy D, mikrokontrolerów wraz z lutownicami i sprzętu do nagrywania, celem właśnie podnoszenia kompetencji, budowania kompetencji przyszłości.
Czy to pomoże w nauce matematyki, fizyki, biologii, historii? To jest oczywiście pytanie otwarte. Szkoła ma bardzo dużo do zrobienia, ale to, co mnie niepokoi i niepokoi naszą redakcję od wczoraj, to jest sposób myślenia polskiego biznesu. I teraz tak, zrobiliście mnóstwo, jeśli chodzi o GovTech i cały rząd, jeśli chodzi o unowocześnianie usług cyfrowej administracji, ale kiedy patrzymy na biznes, wczoraj E F N I zaczynało się taką towarzyszącą imprezą dla małych i średnich przedsiębiorstw, to tamci przedsiębiorcy ku naszemu zaskoczeniu jako redakcji mówili, musimy być bardziej konkurencyjni, czas zacząć mniej płacić pracownikom.
No właśnie, i to jest zagadnienie, które musimy zaadresować na każdym poziomie tak naprawdę rząd, no, rządu, czyli zarządzania centralnego. I tutaj mówimy oczywiście o tym chociażby o edukacji, o której wspomniałam, czyli od początku, od tego najmłodszych, od najmłodszych lat budować te kompetencje, które pozwolą elastycznie obywatelowi decydować o tym, w jakim zawodzie powinien się realizować. A z drugiej strony właśnie takie programy jak już tu i teraz uzupełniać tę kadrę, bo wysokie pensje, wysokie wynagrodzenia wynikają z po prostu bardzo dużej, bardzo dużego popytu na te rozwiązania. I tutaj chociażby program Poland Business Harbor, który po, pozwala na ściąganie specjalistów z krajów wschodnich do Polski.
No właśnie, to ja wrócę do wiz dla białoruskich informatyków, ale też szerzej pracowników, bo bardzo potrzebujemy więcej ludzi do pracy, ale jeszcze chcę przy tej technologii i biznesie się zatrzymać, bo nie ma pani minister wrażenia, że umyka nam bardzo ważna historia. Otóż biznes, szczególnie ten mały i średni, który jest przytłaczającą większością firm w Polsce, on po prostu nie czuje postępu technologicznego. I czy rząd nie powinien, GovTech, bardziej popatrzeć na to, co te biznesy robią? Szkoła okej, ale to są przyszłe kadry. Usługi publiczne super, sprawdziło się w pandemii, ale co z biznesem?
Mhm. I tutaj tak naprawdę ja będę wracała z uporem maniaka do hasła edukacja, bo edukację nie, nie powinniśmy postrzegać tylko z tym, czym nas się kojarzy, czyli mamy szkoły, mamy, studia, mamy uniwersytety, politechniki, szkoły wyższe, ale tak naprawdę edukacja przez całe życie. I tutaj obszar takiej, można powiedzieć, ekonomizacji edukacji, czyli właśnie także zastanowienie się nad tym, nad tym polem, jak małe i średnie przedsiębiorstwa mają się podnosić te kompetencje i jak się właśnie to, to na, naszą rolą także jest to, żeby, ale tutaj od razu zapraszam serdecznie do współpracy, bo żeby wspólnie wypracować taki konsensus, może jakąś taką, można powiedzieć, białą księgę tego, co jest potrzebne w tu, tu i teraz na te najbliższe wyzwania.
Pani minister, wizy dla pracowników z Białorusi jest... Czy Poland Business Harbor się sprawdza?
Zdecydowanie tak. Tutaj, jeżeli chodzi o właśnie dostaję, tak naprawdę to najlepiej zapytać, no nie mnie, tylko ja widzę statystyki, dla mnie to są liczby, tak, blisko dwadzieścia tysięcy wiz w to troszeczkę ponad rok, więc to jest szalenie duża liczba osób, która przyjechała do nas, do Polski.
A możemy zbenchmarkować ją z czymś, żeby określić, czy to jest strasznie dużo?
Zbenchmarkować ja bym zawsze, ja, dla mnie najważniejsze są zawsze te jakościowe wrażenia. I ja jestem ekonometrykiem i, skup, i bardzo lubię badania jakościowe i jakościowym badaniem no to są oczywiście informacje zwrotne od przedsiębiorców. I tutaj duże korporacje, jak i te mniejsze firmy, które chciały zrealizować i ściągnąć programistów, zwracają się do nas, że to jest bardzo proste. I to nas bardzo cieszy, bo po prostu to jest najważniejsze, żeby biurokracja nie zniechęciła do tego, żeby szybko uzupełniać swoje braki kadrowe celem tego, aby no, wspierać nasze społeczeństwo w dostarczaniu nowoczesnych rozwiązań. Wizja, która tak naprawdę, ja bym tutaj wracała do tych kompetencji. Kompetencje przyszłości czym są? No to jest właśnie ta interdyscyplinarność myślenia, ale i oczywiście działania. Jednocześnie oczywiście krytyczne myślenie, praca zespołowa, a także no to, to hasło, które jest bardzo ważne, no kreatywność, które nie można o nim zapominać, choć brzmi jak bon mot niejako, natomiast tym bon motem nie jest, bo w praktyce jest to szalenie istotne, żeby w każdym swoim aspekcie życia podchodzić do tej kreatywności. Czyli to jest faktycznie przyszłość, w której Przestawiamy się na tryb, na tryb interdyscyplinarnego myślenia o swojej przyszłości i nie rozdzielamy naszego przygotowywania do edukacji na to przygotowanie do pracy i przygotowanie do życia, do właśnie do tego czasu wolnego, bo tak naprawdę musimy być gotowi na spędzanie czasu i pracowego, i, po, i pozapracowego równie efektywnie i cyberbezpiecznie.
Minister Justyna Orłowska w naszym mobilnym studio na dziesiątej edycji E F N I była gościem Biznes dwadzieścia cztery. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję serdecznie.
Sponsorem relacji z Europejskiego Forum Nowych Idei jest Grabowski i Wspólnicy, kancelaria radców prawnych specjalizująca się w obsłudze firm rodzinnych.